Mówiono z przodu łata, z tyłu łata, gdzie jest demokrata. Jak można myśleć poważnie o ustroju, w którym dwóch meneli spod budki z piwem decyduje w głosowaniu, prawda, o tym, jak profesor uniwersytetu ma swoje dziecko wychowywać? Przecież ich jest więcej. Prawda? W demokracji rację ma nie ten, kto ma rację, tylko ten, kogo jest więcej. Jest to zupełnie absurdalny ustrój. Jeżeli dzisiaj mówimy, że rządzi kretynizm, prawda, głupota, złodziejstwo i korupcja, to właśnie dlatego, że mamy demokrację. Proszę jednak zauważyć, że, że za komuny, za komuny żeśmy żyli w okropnym ustroju, prawda, za Hitlera, Stalina to był okropny ustrój, ale od tego czasu żeśmy się posuwali do przodu. Prawda? Zawsze lepszy był Gomułka od Bieruta, lepszy był yy, Gierek od Gomułki, lepszy był Rakowski od Gierka, prawda? Dlaczego? Bo nie było demokracji. W tej chwili mamy demokrację i jest, jak powiem, z roku na rok coraz gorzej, coraz większa korupcja, coraz głupiej. Bo jest demokracja. W Ameryce kiedyś było wspaniale, prawda? I jak się Republika Amerykańska zamieniła w demokrację, to doszło do, do tego, co jest dzisiaj w Ameryce. Prawda? Przyczyną jest oczywiście demokracja, czyli zasada, że dwóch głupich ma rację, a nie jeden mądry.